Siemanko, Egon z tej strony. Kurczę, kochani, mam przykrą wiadomość na samym początku. Niestety zlot się nie odbędzie tego dziewiątego stycznia, ponieważ yy, od dnia dzisiejszego w Holandii został lockdown wprowadzony i będzie trwał do dziewiętnastego stycznia, także dziękuję tym, co wpłacili. Na razie mamy uzbierane dwieście pięćdziesiąt złotych. Kto ma ochotę, może w-, cały czas wpłacać, aż do, aż do Wielkiej Orkiestry, nie? <laughs> No, także, także co? Dzisiaj jest piękny dzionek, w końcu się zrobiło cieplej, mamy jedenaście stopni, kurczę, jest tam około godziny dziesiątej. Jadę w bardzo fajne miejsce do parku, jak zwykle do parku. <laughs> Co, widzimy się za chwileczkę na miejscu. Na razie, kochani, hej. No i dojechałem na miejsce. Zobaczcie, jestem, o, mam taki placyk. To jest kilka takich placyków, także sobie troszkę pochodzę, ładna pogoda. Mam nadzieję, kurczę, że dam radę dzisiaj pochodzić, bo coś mi się stało z plecami, kurczę, Kasia mnie smarowała. <laughs> Także jest mi teraz lepiej, ale i tak, kurczę, tak ból promieniuje, że masakra. Także zobaczymy. Może się rozruszam, będzie lepiej, a może będzie gorzej. Dobra, widzimy się może przy pierwszych dołeczkach. Miłego seansu, hej. No i mamy pierwszy sygnał. Jest jedyneczka. Także super, rozpoczynamy imprezkę i bawimy się dalej. I teraz patrzcie, kochani, drugi sygnał. I jest sreberko. <laughs> Tu jest taka delikatna punca, ale już starta. O tu. O, pewnie nie będziecie widać, kurczę, ta kamera w ogóle nie zbliża. No, ale fajne, jakieś takie diamenciki. <laughs> Jakiś, nie wiem co to jest, żołędź. No, także super, lecimy dalej. Trzeci sygnał i mamy guziczek. Nie wiem, czy to jest jakiś współczesny i z jakąś taką datą, czy to jest z tego roku, bo to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Także pozdrawiamy ten rocznik i widzimy się w kolejnych dołkach. <laughs> I kolejna monetka jest to dwudziestka. I teraz zobaczymy na żywo. Sygnał stały sześćdziesiąt pięć. Także może być dwójeczka. No, sygnał się nie zmienił. Także prawdopodobnie dwójeczka. Dobra, już. Jest coś. <laughs> No i tak jak mówiłem, ulubiona monetka tatusia. Także super, jest dwójeczka pierwsza. I teraz stały sygnał siedemdziesiąt pięć. Już kopnięte. Prawdopodobnie dwadzieścia centów. O, już się tu wyłania. No i mamy dwudziestkę. Także super. No, długo się nic nie działo. I teraz coś takie jakieś zawieszka chyba. Jakieś dwa kamyczki. Nie wiem, może bursztyn. <laughs> No i czad. I mamy kolejny sygnał. Już myślałem przez chwilę, że też sreberko. <laughs> No ale to bazarek z jakąś taką ala perłą. No. No i w końcu moneta jest dwadzieścia centów. Bym powiem, kurczę, trochę kapsli jest. Na samym końcu wam je pokażę, bo nie będę jest co chwilę nagrywał. Czy tam później wam pokażę. Zobaczcie, w jakim czadowym miejscu jestem. Tu są różnego rodzaju festiwale. I tam właśnie teraz, gdzie patrzycie, gdzie jest coś tam to drewniane. Yy, no to idę tam trochę pochodzić, bo tam są jakieś, tam się dzie, yy, dzieją się różne <laughs> rzeczy, jakieś koncerty właśnie. Tu, gdzie teraz jestem też. No i tutaj ten jeszcze, ten jeden placyk. Także te dwa placyki sobie tutaj wskoczę za chwileczkę. I co, bo jak, jak widzieliście, to prawie nic nie powpadało. Tam kilka fancików, fajnie, bo to sreberko wypadło, małe, bo małe, ale jest. No ale co, nie? Może coś tutaj fajnego będzie. Kurczę, ale jest pięknie. Dobra, widzimy się za chwileczkę. Kurde, no, jak przy jakiejś piramidzie. <laughs> A tymczasem, o, taka broszka między kapslami, bo same kapsle są. Kurde, nie patrzcie to. Ja pierdzielę, patrzcie to. Kurde, to jest tylko, że jest trochę wygięte. Czyli są, o, jakieś tam pewnie cyrkonie czy coś. Ale mikrofon, to jest mikrofon w ręce i patrzcie to. <laughs> Jest punca tutaj. <laughs> Takie srebro, kurde, wielkie, nie? A tak to leżało, kurde. Więc co to jest za badziewie? Już chciałem to ominąć w ogóle, bo myślałem, że to jest kawałek jakiejś puszki albo czegoś. <laughs> A to kurde, ten jest mikrofon. <laughs> Ale srebro, ja pierdzielę, patrzcie to. <laughs> Kurde nie. Może jeszcze łańcuch od tego gdzieś będzie. <laughs> Kurde nie, ale jaja. No coś pięknego, nie? Dobra, później w domu przeczyszczę, to jeszcze na podsumowaniu wam pokażę. Ale czad, kurde. <laughs> Kurczę, to są jakieś jaja, patrzcie to. Blaszka z, z moimi inicjałami. Może tak miało być, tak, jakieś M B. Ale załóżmy, <laughs> że to jest W B. <laughs> Wojtek Bro to ja. <laughs> Dobra, widzimy się dalej <laughs> za chwileczkę. I kolejny sygnał, jakiś tam mały ślepaczek. I znów jest szansa. Stały sygnał sześćdziesiąt pięć. Może być nasza ulubiona monetka. O, się nie zmieniło, ale jest nadal w dołeczku. O kurczę, jakiś woreczek mi wypadł. Dobra. O, jak to głęboko, to pewnie nic z tego nie będzie dobrego. Dobra, sprawdzamy jeszcze raz. No tu jest. Jeszcze, o, tu już coś mamy. Ale chyba za duże na dwójeczkę. O, kapsel. <laughs> Co, będę już kończył te wykopki, bo kurczę, jestem strasznie zmęczony. I plecy mnie bolą, kurde, no. Patrz, tutaj mam, o, <laughs> wśród, kurde, tych wszystkich znajdek, o, tyle kapsli. Także, także kapsle lądują do śmieci. O, zobaczcie. Dobra, widzimy się za chwileczkę w domu na podsumowaniu. Czas zrobić małe podsumowanko, jestem już w domu, jest drugi dzień. I jak widzicie, był bardzo fajny wypadzik. Tylko jeszcze mam takie pytanie, kurczę. Może będziecie wiedzieć, co zrobić na te bolące plecy. Kasia smaruje, a nie pomaga. <laughs> Także kurde, no. Dzisiaj posiedzę w domu, jutro może pójdę pokopać, jeżeli będzie mi się lepiej, jeżeli się lepiej poczuję. A tymczasem przejdźmy już tym razem do znajdek. I tak, króciutki dzionek, ale bardzo fajny, nie? I tu mamy co? trzy sześćdziesiąt. Wiecie, o, bazarowy guziczek, kolejny. <laughs> Tu mega znajda. Moje inicjały, Wojtek B. <laughs> No, tu jakieś dwa kamyczki. Może będzie bursztyn. Tu pierwsze sreberko. Malutkie, ale mega fajne. Jakimiś takimi diamencikami. No i znajdka, kurde, dnia, jak nie miesiąca. <laughs> Kurczę, no srebro. Tu jest jedna punca i tu w środku jest dziewięć dwa pięć. Pokażę wam zdjęcie zaraz tej puncy. No, także kurczę, widzicie. Mikrofon mega. <laughs> Także zdobyłem srebrny mikrofon <laughs> tych wykopek. No i patrzcie to jeszcze właśnie. Sobie uszykowałem wagę. Ile ten grubas waży. Dobra, w razie W wytarujemy. O. O, kiepsko. O, widzicie? dwadzieścia, dwadzieścia sześć gram ponad. <laughs> I co? Aj, kurczę, jestem naprawdę załamany, że nie będzie tego zlotu. No ale niestety, no co, lockdown to lockdown. Nie przeskoczymy. Do dziewiętnastego stycznia mamy w Holandii. No, także lipa. No ale jak co, to na wykopki na razie póki co będę chodził. Można się teraz spotykać tylko po dwie osoby. E, oczywiście z zachowaniem półtora metra odstępu. No także zawsze z kimś się z miłą, z chęcią spotkam. Pójdę razem na wykopki, w dwójkę będziemy sobie teraz chodzić. E, I co? Jak zwykle, nie? Jak się podobało, to zostawiajcie suby, pierdoły, lajki i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, piona, hej!